Uprzejmie proszę ministra sprawiedliwości pana Zbigniewa Ziobro o zabranie głosu.
Szanowny Panie Prezydencie, Panowie Ministrowie, wielce szanowni kombatanci, żołnierze wyklęci, rodziny żołnierzy wyklętych, wszyscy dostojni zebrani goście. Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy, pisał poeta świętej pamięci Zbigniew Herbert, poświęcając im piękny wiersz, tym, których dzisiaj wspominamy. Ale Bogu dzięki, te gorzkie słowa okazują się być dziś nieaktualne. Bo ta nasza obecność, po raz kolejny obecność tu wielu z Państwa, świadczy o tym, że my odwracamy ten bieg historii, który chcieli narzucić oprawcy komunistyczni, sowieccy i będący na ich służbie przedstawiciele urzędów bezpieczeństwa, mordując, katując i znęcając się nad najbardziej oddanymi Polsce, kochającymi Polskę, jak mówiła pani Zofia, żołnierzami, żołnierzami niezłomnymi, żołnierzami wyklętymi. My będziemy pamiętać, my będziemy przypominać. I dlatego też z wielkim honorem, mając poczucie osobistego też zaszczytu, że tego dostąpiłem, miałem okazję w dniu wczorajszym też w obecności pani Zofii Pileckiej razem z panem premierem Jarosławem Kaczyńskim podejmować decyzję, podpisywać rozporządzenie o powołaniu muzeum służącego pamięci żołnierzy wyklętych i ofiar władzy komunistycznej, więźniów politycznych. Właśnie naszym zamiarem jest przeznaczyć mury tego aresztu śledczego z czasem w całości, krok po kroku, by służyły prawdzie, by świadczyły o prawdzie. Kiedyś były one świadkiem strasznych okropności, bezeceństw, zbrodni popełnianych na szlachetnych ludziach. Ale to były czasy przeklęte. Ale paradoks historii sprawia, że te same mury mogą służyć też i dobru. Mogą służyć i będą służyć prawdzie. Będą służyć edukacji kolejnych pokoleń Polaków, zwłaszcza tych młodych Polaków, którzy tak pięknie przeżywają te wartości, którym służyli żołnierze niezłomni, dla których byli gotów oddać to, co jest dla nich najcenniejsze, łącznie z życiem i cierpieniem, strasznym cierpieniem. Muszę Państwu powiedzieć, że nie bez osobistego wzruszenia Byłem tutaj wczoraj wspólnie z panem premierem Kaczyńskim, oglądaliśmy te kazamaty też i karcerę, bo wspominam niektóre opowieści mojego świętej pamięci dziadka, kapitana Ryszarda Kornickiego, który również był żołnierzem wyklętym, żołnierzem niezłomnym. Też został aresztowany w 1947 roku jako szef kontrwywiadu naprzód Armii Krajowej, a potem szef okręgu przemyskiego WiN-u. I po brutalnym śledztwie, tortura, które mi opowiadał, czasami trudno było mi w to uwierzyć jako młodemu człowiekowi, że człowiek człowiekowi może coś takiego czynić. Został skazany ostatecznie na karę dożywotniego pozbawienia wolności. To on po wyjściu, po amnestii, po tym jak przyszedł na świat, uczył mnie patriotyzmu i miłości do Polski, za co jestem mu wdzięczny. Ale jestem też wdzięczny wszystkim tym jego towarzyszom broni, którzy oddali swoje życie, którzy cierpieli straszne męki, cierpieli naprawdę, warto to zobaczyć. Nikt, kto przejdzie tą ścieżkę, którą przechodzili czasami ostatnich swoich chwil żołnierze wyklęci, kto zobaczy te kazamaty, kto będzie w stanie to sobie wyobrazić, przeżyć, nie wyjdzie obojętny. To zostaje w człowieku i to będzie budować nie tylko wiedzę, nie tylko naszą świadomość narodową, nas Polaków, ale będzie też budować patrioty wśród pokoleń kolejnych, następnych pokoleń, sztafety pokoleń naszego narodu. Chwała bohaterom.
Dziękuję panu ministrowi.